Dzisiaj omówimy sobie piny, które do C S G O już za niedługo powinny zostać dodane. Całkiem możliwe, że również pojawi się forma fizyczna tych pinów, które będzie można kupić na nadchodzącym majorze w Paryżu. Ale przede wszystkim dzisiaj porozmawiamy o systemie dropów pod koniec meczów, który może zostać usunięty wraz z wyjściem C S A dwa. Również porozmawiamy o kluczach do skrzynek, które wraz z wyjściem C S A dwa mogą z C S A zostać usunięte. Tak więc tyle słowem wstępu, teraz przechodzimy do sponsora tego filmu i zaczynamy. A ten film sponsorowany jest przez stronę SkinCantor, czyli przez stronę, na której możemy natychmiastowo sprzedawać swoje skiny C S G O kosztem trochę słabszych rate'ów, ale za to nie musimy czekać na nabywcę. Ta strona automatycznie skupi wszystkie nasze skiny. Warto jeszcze wspomnieć, że ta strona nie wymaga weryfikacji poprzez dowód osobisty, co w tej chwili jest wymagane na wielu innych stronach związanych ze sprzedażą skinów C S G O. I jeśli chodzi o wypłaty, to są one na PayPala, na PaySafeCarda, w postaci kryptowalut czy też w gift cardów, a niektóre z tych metod wypłat nie mają w ogóle dodatkowej prowizji. Dodatkowo z kodem sniper trzynaście, który możecie wpisać na stronie, otrzymujecie pięć procent do każdej wypłaty, tak więc link do strony, jak i kod znajdziecie w opisie tego filmu. Tak więc zaczynamy od pinów C S G O. W C S G O z okazji nadchodzącego Majora pojawi się nowy zestaw pinów. Jeden z dataminerów wyciągnął z plików gry grafiki nadchodzących pinów. Pojawi się między innymi pin związany z Bunnyhopem, pin Pod Dog, pin operacji Riptide, czy też pin Boss, jak i Anubis. Te dwa piny będą najdroższe i najrzadsze z tej całej kolekcji. I co ciekawe, prawdopodobnie te piny również pojawią się w formie fizycznej, które będzie można kupić w Paryżu na najbliższym Majorze. Na Twitterze oficjalny profil C S G O wrzucił zdjęcie jednego z pinów. Myślę, że to możemy wziąć jako potwierdzenie tego, że te fizyczne piny powrócą do C S G O, ponieważ ostatnie piny w C S G O fizycznie mogliśmy kupić w dwa tysiące siedemnastym roku, tak więc minęło aż sześć lat od momentu, kiedy mogliśmy kupić fizyczne piny na majorach C S G O. Dzisiaj w nocy również powinna się pojawić aktualizacja z Pick'em Challenge razem z nowymi suwenirami oraz nowymi naklejkami, tak więc prawdopodobnie dzisiaj w nocy albo jeszcze w tym tygodniu taka aktualizacja się pojawi. W tym tygodniu pojawiła się również nowa kolekcja skinów, kolekcja skinów mapy Anubis. I nie będziemy tutaj rozmawiać o skinach, bo to jest najmniej ważne w tym wszystkim, jakie skiny są, każdy widzi. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, w jakiej formie ta kolekcja została wypuszczona, ponieważ jak nigdy tę kolekcję możemy kupić bezpośrednio w menu gry za niecałe dziewięć złotych. Co prawda wcześniej mogliśmy już kupić kolekcję różnych map, ale tylko w trakcie trwania operacji, jak i majorów, tylko że tam kupowaliśmy to wtedy za tokeny oraz za gwiazdki, a w tej chwili możemy to kupić bezpośrednio w grze za pieniądze. Taka forma, jaka jest teraz, pojawiła się pierwszy raz i wiele osób zaczyna zastanawiać się, czy Valve czasem nie chce zrezygnować z dropów w grze, a dokładniej ze skrzynek, które wypadają pod koniec meczów i czy czasem nie chcą odejść od systemu kluczy do skrzynek. Kto wie, może następne skrzynki będą pojawiać się w takiej samej formie jak ostatnia kolekcja Anubis.
Czyli nie będziemy czekać, aż wydropimy skrzynkę podczas meczu, albo nie będziemy jej kupować na rynku, bo będziemy mogli ją kupić bezpośrednio w menu gry. Jeśli się nie mylę, to w Docie dwa w dwa tysiące piętnastym roku odeszli od tego systemu. Tam wszystkie skrzynki przestały w ogóle istnieć. Wszystkie skrzynki zostały usunięte z ekwipunków graczy, z rynku Steam. Zostały jedynie klucze, a właściwie te klucze nawet nie zostały, ponieważ klucze zostały przerobione na tokeny, za które można było kupić skrzynki w menu gry, które już jakby nie wymagały klucza. Kto wie, czy Valve z wyjściem C S A dwa nie chce wprowadzić czegoś takiego. Wątpię, żeby usunęli wszystkie skrzynki z ekwipunków graczy, ponieważ w tym są za duże pieniądze, ale coś możliwe, że z tym zrobią. Valve może pokusić się o coś takiego z dwóch powodów. Po pierwsze, rozwiązałoby to problem botów, których od dłuższego czasu jest mnóstwo. Są one po to, żeby wbijać level, potem takie konta można sprzedać, ale również po to, aby właśnie farmić skrzynki. Taki skrzynek można dostać aż do trzech w tygodniu, a z dzisiejszymi cenami skrzynek i w przypadku, kiedy ktoś ma farmę botów, która liczy kilkadziesiąt albo nawet i kilkaset kont, to już to są naprawdę duże pieniądze. Drugim powodem jest to, że w tej chwili dużo osób wchodzi na serwery D M, Valve chociażby, wchodzą do konsoli, wpisują plus left, idą A F K i czekają, aż im wypadnie skrzynka. I to też całkowicie niszczy serwery Valve, ponieważ połowa osób zamiast grać, to się kręci na serwerze. No i kolejną rzeczą jest to, że może im się to po prostu opłacać. W ciągu dwudziestu czterech godzin zostało otwartych aż sześć milionów kolekcji Anubis. Nie wydaje mi się, żeby jakakolwiek skrzynka w tak krótkim czasie została otwarta aż w takim nakładzie, ponieważ trzeba te skrzynki wydrobić. Tutaj możemy bezpośrednio kupić to w grze. Choć nie wiadomo, jak będzie to wyglądało długoterminowo, możliwe, że dropione skrzynki długoterminowo zarabiają więcej. A też trzeba zaznaczyć, że w tych kolekcjach nie ma ani noży, ani rękawiczek, a to chyba najbardziej przyciąga ludzi do otwierania tych skrzynek. Obstawiam, że gdyby to była normalna skrzynka, to mielibyśmy grubo ponad dziesięć milionów otwartych tych kolekcji skrzynek, które właśnie zawierałyby kosę. I w przypadku tej kolekcji też nie wiemy, przez jaki czas ona będzie dostępna do zakupu. W przypadku operacji majorów mieliśmy dany termin, w którym możemy kupić te skrzynki za tokeny czy też za gwiazdki. Tutaj kompletnie nie wiemy nic. Czy to jest na stałe, czy to jest tymczasowe. W Docie dwa, z tego co wiem, niektóre kolekcje są do kupienia na stałe. Kto wie, co Valve planuje w C S dwa. Może ta kolekcja pojawiła się na test, żeby zobaczyć, jaki profit im to wygeneruje. Może zrobili to na szybko, ponieważ za chwilę jest major i musieli taką kolekcję wypuścić, chociaż nie wiem, czy nie mogliby jej wypuścić podczas po prostu trwającego turnieju jako suwenir. Tego tak naprawdę nie wiemy, ale równie dobrze może to być początek nowych skrzynek, nowego systemu zakupu skrzynek w C S G O. Przekonamy się z czasem, przekonamy się już podczas możliwe, że premiery C S A dwa. Może na premierę powstanie jakaś nowa skrzynka, nowa kolekcja, którą również będziemy mogli kupić w menu gry. Pytanie tylko, co się stanie z dotychczasowymi skrzynkami, czy one stracą wartość, czy wartość podskoczy. W tej chwili możemy jedynie spekulować. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja już się w tej chwili z wami żegnam. Dzięki za uwagę i do usłyszenia następnym razem.